Daisy pogawędziła z paroma osobami i postanowiła poszukać Marty. Marta robiła na drutach. Na początek szalik, powiedziała z dumą, pokazując jasno-niebieski kwadracik. Oczka lewe i prawe. Pani Lachet mówi, że mogę zatrzymać druty i ten kłębek wełny. Bardzo ładnie. Robienie na drutach było kolejną rzeczą, której Daisy nigdy nie próbowała. Masz ochotę napić się herbaty? Tak, proszę. Pani Lachet, bardzo pani dziękuję, że mnie pani nauczyła. Jeśli będzie pani chciała kolejną lekcję, niech Bill Truscott podrzuci panią do sklepu. U Lacheta, na głównej ulicy. To bardzo miłe z pani strony, pani Lachet, powiedziała Daisy. Poproszę, by ktoś przyniósł pani herbatę. Nie trzeba, proszę pani. Ktoś mnie tu zaraz zmieni, zachichotała. I dziękuję, że namówiła pani pana Raymonda na zakup tego lusterka. Wszyscy o tym mówią. Udała się do namiotu z herbatą. Daisy ucieszyła się, widząc tam swoją siostrę. Vi, pamiętasz Martę, panią Samuel? Poznały się poprzedniego dnia w czasie lunchu. Oczywiście. Violet uśmiechnęła się łagodnie. Niech pani usiądzie, pani Samuel. Proszę mi mówić Marta, Lady John. Jak sobie życzysz. Daisy przyniesie ci herbatę. John poszedł już po moją. Jest mama? Wpadła i wypadła jak burza. Wysłała na przeszpiegi ogrodnika, by powiedział jej, kiedy Geraldine sobie pójdzie. Porozmawiała chwilę z Edgarem, ale nie wiem, o czym mówili. Potem poszła na wypadek, gdyby Geraldine wróciła. Marto, należysz do rodziny, więc ufam, że zachowasz dyskrecję. Marta zarumieniła się z zadowolenia. Oczywiście, Lady John. Violet, powiedziała z uśmiechem Vi. W tej chwili zjawił się jej mąż z tacą z herbatą i ciasteczkami. O, witaj, Daisy, kuzynko Marto. Zostawiam tylko te rzeczy i zaraz pójdę po... O, jest Owen. Bądź tak dobry, przynieś mi pani Fletcher herbatę, dobrze? Dał ogrodnikowi kilka monet. I zachowaj resztę. Owen uśmiechnął się. Już się robi, proszę pana. Obawiam się, że jest już z mlekiem i cukrem, powiedział John, podając Marcie żonie gruby biały kubek z błonistym płynem. Widziałeś gdzieś Dereka, Daisy? Belinda mówi, że chcieli z Benem spróbować swych sił w łucznictwie. Łuki strzały? Krzyknęła Violet. O nie! John, pamiętasz, co się stało, kiedy ostatnim razem Derek miał w swoich rękach łuki strzały? Pójdziesz i... Kochanie, miał zaledwie 7 lat, kiedy przebił na wylot najlepszą muchę naszego kamerdynera. To był naprawdę niezły strzał. A Michael nie miał jej wtedy na sobie. Ale jak tylko dostanę herbatę, pójdę go poszukać. O, już jest. Widząc, że Vi naprawdę się martwi, czym prędzej wypił herbatę, przeprosił i odszedł. Violet i Marta zaczęły rozmawiać o swoich dzieciach. Były to tematy, które Daisy przerobiła z każdą z nich z osobna. Cieszyła się, że tak dobrze się dogadują, ale nie miała nic do dodania. Niepokój Violet wpłynął również na nią. Nie sądziła, by Derek nie radził sobie z łukiem i strzałą, ale co z Benem? Czy Frank miał go na oku, czy wciąż pomagał Alekowi przy bliźniakach? Wyglądało na to, że naprawdę lubił dzieci.
Był wspaniałym ojczymem i bez wątpienia byłby cudownym ojcem, gdyby Ben został spadkobiercą w linii zstępnej, a on mógłby ożenić się z Carlottą po powrocie do Trinidadu. Ben wicehrabią? Czy kiedykolwiek był jakiś ciemnoskóry lord? Jeśli tak, Lucy z pewnością będzie znała wszelkie szczegóły. Daisy wiedziała tylko o lordzie Sina, który miał hinduskie, nie afrykańskie korzenie. Po drugiej stronie markizy, pod którą było dość tłoczno, Daisy ujrzała Vincenta stojącego w kolejce po herbatę. Wciąż stawał głównie na lewej nodze, opierając się na lasce. Przypominając sobie jego wypadek, Daisy zastanawiała się, czy to na pewno był nieszczęśliwy zbieg okoliczności. Czy ktoś go zaatakował? Może jakiś sfrustrowany pracownik hotelu? A może ktoś, kto chciał wyeliminować Vincenta z wyścigu po spadek? Raymond? Frank? Z pewnością nie. Jedno było pewne, na pewno nie Marta. Chyba że sam był już w Anglii, o czym wiedziała lub nie. Ponieważ lubiła Martę, Daisy zakładała, że Samuel Dalrymple był sympatycznym człowiekiem. Jednak przynajmniej według amerykańskiego prawa był przestępcą. I chociaż przemyt i piractwo miały w sobie nutę romantyzmu rodem z Robin Hooda, niektórzy zaangażowani w ten nielegalny proceder byli prawdziwymi złoczyńcami. Nie mogła o tym zapominać. Patrzyła, jak Vincent przestępował z nogi na nogę. Po chwili minął stojący w kolejce ludzi i podszedł do kobiety rozdającej herbatę i ciastka oraz przyjmującej pieniądze. Na tle ogólnego rozgardiaszu Daisy nie słyszała, co mówił, ale widziała jego władcze gesty przypominające policjanta kierującego ruchem. Vincent wkrótce osiągnął to, co chciał. Trzej ochotnicy oraz ludzie z kolejki zaczęli przesuwać filiżanki, spodki, talerze i tace. Po chwili stół został zorganizowany w bardziej praktyczny sposób, przypominając coś na kształt linii produkcyjnej, jakby powiedział amerykański magnat samochodowy pan Arbuckle. Balansując własną tacą niczym zawodowy kelner, Vincent podszedł do Lorette. Po chwili kolejka zmniejszyła się do 4 osób. Można go było nie lubić, ale nie można mu było odmówić skuteczności. Z drugiej strony teraz wszystko szło tak gładko, że ludzie stali i czekali na miejsce, by usiąść, a ci, którzy już siedzieli, jedli i pili w pośpiechu, by zrobić miejsce pozostałym. I chociaż Vincent stworzył idealne warunki dla restauracji, w której dążono do tego, by posadzić i wykarmić jak największą liczbę klientów, jednak efekt nie do końca sprawdził się w przypadku leniwej wiejskiej gawiedzi. Jednak panie, które sprawowały nad wszystkim pieczę, również należały do leniwej wiejskiej gawiedzi. Więc jak tylko Vincent i Lorette odeszli, przywrócono dawny porządek. I jak myślisz, Daisy? Zapytała Violet. Co takiego? Przepraszam, zamyśliłam się. Vi i Marta wybuchły śmiechem. A nie mówiłam, powiedziała Vi do Marty. Nie słyszałam ani jednego słowa. Jadła i piła, nie zwracając uwagi na to, co je. Daisy cieszyła się, że były w tak dobrej komitywie. Nie miała obaw, by zostawić je razem. Zaczynała się trochę niepokoić o Belindę, która zabrała Raymonda na strzelnicę. John poszedł upewnić się, czy Derek zachowuje się rozsądnie i ostrożnie. Bez wątpienia zerknie też na Bena i Belindę, ale nie będzie wypatrywał ataku na Bena.
Ukradkowego ataku, który mógł wyglądać jak wypadek. Strzelnica wydawała się idealnym miejscem. Może Raymond będzie chciał się popisać, a jego strzała nagle zmieni tor lotu. Albo ktoś zaczaja się w pobliżu i wystrzeli ze swojej kryjówki. Daisy nagle poczuła palącą potrzebę, by sprawdzić, co się dzieje i upewnić się, że nie było to dobre miejsce na zastawienie pułapki. I jeśli pozwolicie, chciałabym sprawdzić, co robi Belinda. Oczywiście, powiedziała Vi. Jeśli zobaczysz gdzieś moje maluchy, powiedz niani, żeby przyprowadziła je na trochę do mnie i Marty i poszła napić się herbaty. Wychodząc spod markizy, Daisy natknęła się na miejscowego lekarza. Doktor Hopcroft był szczupłym, dość nieśmiałym mężczyzną. Spotkała jego oraz przysadzistą żonę 2 czy 3 razy na kolacji Fake Races, ale nigdy nie miała potrzeby prosić go o poradę lekarską. Dzień dobry, doktorze, przywitała się. Jest pan tu w ramach swoich obowiązków służbowych? Formalnie rzecz biorąc, to nie. A nieformalnie? Ktoś pana wezwał? Chodzi o złamany palec u stopy. Jakiś młody człowiek wygrał kokosa, podrzucił go do góry i nie złapał. Boże słodki, nie zdawałam sobie sprawy, że zabawa z kokosami może być aż tak niebezpieczna. Idę właśnie na strzelnicę poszukać córki. Nie wie pan przypadkiem, gdzie to jest? Na dole wzgórza. Ustawili tam słomiane tarcze, za którymi jest zbocze wzgórza, więc nawet jeśli ktoś nie trafi, strzały trafiają w ziemię i nie przysparzają mi więcej pacjentów. Wydawał się zadowolony, gdy Daisy roześmiała się z jego dowcipu. Najwyraźniej nie wyczuł w jej śmiechu lekkiego zdenerwowania, ale ona je czuła i czym prędzej chciała ruszyć w dalszą drogę. Mam więc nadzieję, że nie zakłóci nic już panu festynu, powiedziała gorączkowo. My, ludzie medycyny, musimy być zawsze przygotowani. Zdziwiłaby się pani, jak wiele osób potyka się o linki od namiotu przy okazji tego typu imprez. Trzymam swoją torbę w namiocie wróżki. A wróżka jest miejscową pielęgniarką. Bardzo słusznie. Muszę już iść. Proszę pozdrowić ode mnie panią Hopcroft, gdybym nie miała okazji jej dzisiaj spotkać. Mam się z nią tu spotkać. Rozejrzał się po zgromadzonym pod markizą tłumie. Daisy ruszyła przed siebie. Tak zwane wzgórze było niskim, płytkim wzniesieniem między Fake Races a domem jej matki. Z południowej strony wił się podjazd prowadzący od drogi do rezydencji. Jakiś geologiczny wybryk utworzył po zachodniej stronie krótki odcinek dość stromego zbocza, które stanowiło idealne tło dla zawodów strzeleckich. Ale wzniesienie było na tyle łagodne, że rosło na nim sporo krzaków leszczyny i głogu, idealne miejsce na pułapkę. Po drodze Daisy uśmiechała się i machała do znajomych. Kiedy dotarła na miejsce, Belinda właśnie napinała łuk pod okiem Raymonda. Chłopców nigdzie nie było. Daisy patrzyła, jak Raymond pomógł dziewczynce naciągnąć łuk, wycelować i wypuścić strzałę. Trafiła w sam brzeg tarczy. Udało się! Nam się udało! Dziękuję, wujku Raymondzie. Odwracając się w jego stronę, zauważyła Daisy. Mamusiu, widziałaś? Moje pierwsze 5 strzałów nawet nie dotknęło tarczy. Derek mówił, że powinnam ćwiczyć pompki, by wzmocnić ramiona. On musi je robić w szkole, ale przynajmniej udało mi się trafić jedną strzałą w tarczę.
Gratuluję i dziękuję, Raymondzie. Czyżby diamentowy magnat miał też bardziej wrażliwe oblicze? A gdzie Derek i Ben, skarbie? Kiedy przyszłam, prawie skończyli. Za 6 pensów dostaje się 6 strzał, a nie chcieli próbować ponownie. Poza tym nadszedł czas na wyścigi parami. Chodźcie, jeśli się pospieszymy, może uda nam się go zobaczyć. Wyścig parami, nieco spóźniony jak to na festynie, dopiero miał się rozpocząć na polanie obok drogi. W przeciwieństwie do innych dziecięcych wyścigów, które oglądali zazwyczaj rodzice uczestników, to wydarzenie zgromadziło spory tłum gapiów. Belinda przecisnęła się naprzód. Ludzie, których mijała, odwracali się i widząc Daisy, robili jej przejście. Klękając na trawie za siedzącymi po turecku maluchami, Belle wskazała. Tam są, mamo! Wystrzelił pistolet startowy. 8 par chłopców w wieku od 8 do 15 lat zaczęło skakać wzdłuż 50-metrowego toru. Tłum wiwatował, śmiał się i krzyczał słowa zachęty. Prawa noga Dereka była przywiązana szalikiem do lewej nogi Bena. Byli lepiej dopasowani niż większość chłopców, mniej więcej tego samego wzrostu i tej samej wagi i mocno zdeterminowani. Przewrócili się tylko 3 razy, podczas gdy inni poddawali się po zaledwie paru krokach, a inni przewracali się za każdym razem. Jednak starsza od nich para najwyraźniej ćwiczyła. Potknęli się, ale zdołali się podnieść i wygrali z przewagą niemal 20 metrów. Derek i Ben dotarli na metę na drugim miejscu, słysząc okrzyki. Dobra robota, paniczu Derek! Dobra robota, Czarny! O rety, pomyślała Daisy. Już wcześniej zauważyła ciekawskie spojrzenia rzucane w stronę Bena. Ludzie milkli, kiedy go widzieli i szeptali między sobą, kiedy ich mijał. Nikt nie rozmawiał z nią otwarcie na temat jego koloru skóry. Większość mieszkańców wioski zapewne wiedziała już, że mógł okazać się kolejnym wicehrabią i właścicielem Fake Races. Miała nadzieję, że to uchroni go przed złośliwościami. Obawiając się, że mógł poczuć się urażony, Daisy czym prędzej przecisnęła się przez tłum, trzymając Belindę za rękę. Uczestnicy wyścigu zostali oddzieleni od swoich partnerów. Zwycięzcy otrzymali niebieskie kokardy i każdy z młodzieńców dostał w nagrodę pół korony. Edgar przypinał czerwone kokardy Derekowi i Benowi. Uścisnął im dłoń, mówiąc, za rok będziecie pierwsi, co? I zajął się parą, która zdobyła trzecie miejsce, jedyną, która również ukończyła wyścig. Alek też tam był. Kiedy Belinda pocieszała chłopców, okazało się, że sama przybiegła jako druga w wyścigu z jajkiem, więc był remis. Daisy zapytała Aleka. Zaprowadziłeś maluchy do domu? Zaczynały robić się niespokojne. I tak zjawiła się pani Gilby i zabrała je na popołudniową drzemkę. Wyglądasz na zmartwioną, skarbie. Bałam się o potencjalne wypadki przy strzelaniu z łuku, ale wygląda na to, że udało mi się wyjść z tego bez szwanku. Belle mówiła, że za pół godziny będą się ścigać na osłach. Alek roześmiał się. Te biedne bestie są za małe, by poczynić jakieś szkody. Powiedziałbym nawet, że są za małe, by unieść tak duże dzieci jak Beli chłopcy. Właściciel twierdzi jednak, że dadzą radę nawet dorosłym. Ale ludzie nie lubią, gdy zwierzęta są za bardzo obciążone. To jakiś cygan, chyba że przebiera się tylko na festyn.
To pewnie ten sam człowiek, który przywoził osiołki na festyn, kiedy byłam dzieckiem. Albo jego syn. Mam nadzieję, że to nie te same osły. Zabiera je na wiejskie festyny, choć głównie utrzymuje się z tego, że wynajmuje je rolnikom, a przynajmniej wynajmował. Ale ten interes pewnie nie idzie już najlepiej. W obecnych czasach większość rolników woli traktory. Chodźmy na nie zerknąć. Ty wychowałaś się wśród koni. Będziesz mogła sprawdzić, czy nie padną pod ciężarem naszej trójki. Kochanie, gdy tylko mogłam, starałam się unikać jazdy konnej. Ojciec i Gerwas byli oczywiście zapalonymi myśliwymi. Vi także lubiła przejechać się konno, w damskim stylu, chociaż nigdy nie jeździła za ogarami. Matka też nie zbliżała się do koni. Są takie duże. Jak się nad tym zastanowię, to była chyba jedyna rzecz, w jakiej mnie wspierała. Lubiłam jednak swojego kucyka, który był pewnie podobnej wielkości co te osły. Są małe, ale krępe. Te są wychudzone i mają głodny wyraz twarzy. No cóż, idy marcowe już dawno minęły. Martwię się o osła, nie o dzieci. Chodź je zobaczyć, są tam. Daisy wsunęła mu rękę pod ramię. Minęli linię startu toru wyścigowego, gdzie grupa potężnie zbudowanych młodzieńców miała przebiec 100 metrów, niosąc na baranach swoje ukochane, z których część była równie potężna. Pół tuzina osiołków chodziło po wydeptanym kole, wioząc na grzbietach dzieci. Pierwszego osła prowadził mężczyzna o oliwkowej karnacji, ostrych rysach twarzy, w kolorowej koszuli i skórzanej kamizelce. Zwierzęta były dość kościste, ale jedno z nich wiozło na grzbiecie wyjątkowo otyłe dziecko, które nie mogło ważyć mniej niż chudziutka Belinda i nie wydawało się bardziej zmęczone niż reszta. Wyglądają dobrze, powiedziała z wahaniem. Muszą być silniejsze niż nam się wydaje, chociaż nie wyobrażam sobie, by mogły się ścigać. Derek może da radę swojego ruszyć. Umie jeździć, prawda? Belle była na podobnym stworzeniu, tylko nad morzem. Jeździła też parę razy na kucyku, kiedy była u Violet i Johna. Nie wiem jak Ben, ale nie wydaje mi się, by brał lekcję jazdy konnej. No cóż, nawet jeśli spadną, nie jest zbyt wysoko. Wrócimy, żeby popatrzeć. Chodźmy napić się herbaty. Nie miałam jeszcze okazji tego zrobić, mając na głowie bliźniaki. Ja już piłam, ale pójdę z tobą. Przy wejściu spotkali Billa Truscotta. Jaśnie pani pyta, czy pani Samuel chciałaby, żebym podwiózł ją do domu, powiedział. Ktoś mówił, że tu jest. Była tu, kiedy ostatnim razem ją widziałam, ale nie wyglądało na to, by gdzieś się wybierała. Tak, tam jest, z Lady John. Ale pójdę z nią porozmawiać, a ty napij się herbaty. Violet postanowiła wrócić do rezydencji z Martą, żeby złożyć Geraldine wizytę bez natarczywej obecności matki. A Truscott wyprowadził obie panie. Alec ledwo zdążył wypić herbatę, a już musieli pędzić z powrotem na tor z osiołkami. Oczywiście wyścig jeszcze się nie rozpoczął. Osiołki nie chodziły już w kółko, ale ich właściciel zakładał im siodła i uzdy i wydłużał paski od strzemion.
Belinda i chłopcy już tam byli, przyglądali się osiołkom i rozmawiali o nich. Sądząc po gestach, Derek robił za eksperta. Nieopodal stała trójka młodych ludzi, mniej więcej tego samego wzrostu i w tym samym wieku. Dwóch z nich wyglądało na chłopaków z wioski. Trzecia była dziewczynka z nadąsaną miną w nowiutkich bryczesach i kapelusziku z batem w dłoni. Jakiś mężczyzna w tweedowym garniturze coś do niej mówił. Daisy współczuła jej, podejrzewając, że dziewczynka słuchała wykładu, podobnego do tego, którego musiała wysłuchiwać Daisy, kiedy opierała się, by wejść na konia. Może mężczyzna myślał, że jazda na osiołku nieco ją oswoi. Właściciel osiołków podszedł do mężczyzny. Daisy słyszała głośno i stanowczo powiedział: żadnych batów. Ojciec zaczął się wykłócać. Jak tylko właściciel odszedł od zwierząt, Belle, Ben i Derek podeszli bliżej. Każdy podszedł do konkretnego zwierzęcia, pogłaskał je po nosie i dał coś, co wyciągnął z kieszeni. Mam nadzieję, że udało mi się zdobyć marchewki i jabłka, powiedziała Daisy. Nie wiem, jak osły reagują na tofi i ciastka. A nie są przypadkiem wszystkożerne jak kozy? Nie sądzę. Udawajmy, że nic nie widzieliśmy. O, jest Edgar, tam na końcu trasy. Czeka, by wręczyć nagrody. No, sporo go to wszystko kosztuje. Muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem jego roli jako pana na włościach. Wydaje się, że zna każdego po imieniu. W porównaniu do jego ciem, motyli i ważek to dość proste imiona. Lubi ludzi. Nie interesuje go samo zarządzanie majątkiem. Chciałby tylko zostawić niektóre części tak, jak stworzyła je natura. Zebrało się całkiem sporo widzów. Właściciel osiołków wrócił do zwierząt i zaprowadził je na linię startu. Wydawał się zaskoczony tym, że ustawiono je obok siebie, a nie jak zazwyczaj nozdrza przy ogonie. Zaczęły strzyc uszami i jeden zaryczał. Derek z gracją wsiadł na swojego osła. Chłopcy z wioski wsiedli na swoje zwierzęta z nieco mniejszą gracją, ale z taką samą pewnością siebie. Ojciec przekazywał swojej naburmuszonej córce szczegółowe wskazówki. Właściciel pomógł Belli Benowi wsiąść. Kiedy wszyscy byli gotowi, odsunął się na bok, podniósł do ust gwizdek i zagwizdał. Jeźdźcy uderzali zwierzaki obcasami, szarpali za cugle i wraz z tłumem dodawali słowa zachęty. Ale osły, przyzwyczajone do tego, że zazwyczaj były prowadzone, nie zwracały na nic uwagi. Po kilku chwilach Derekowi udało się zmusić swoje zwierzę do tego, by ruszyło przed siebie. Pozostałe poszły w jego ślady, z wyjątkiem osła, na którym siedziała dziewczynka w bryczesach. Być może zwierzę wyczuło jej zły nastrój. Stało bez ruchu, a kiedy podszedł jej ojciec i pociągnął za cugle, wbiło kopyta w ziemię. Tymczasem Derekowi udało się namówić swojego osła do kłusu. Zanim pozostałe zwierzęta zdecydowały się pójść w jego ślady, chłopiec zdobył swoją przewagę. Nagle osioł przypomniał sobie kółka, które robił przez kilka godzin, skręcił z trasy i zrobił łuk, stając na drodze chłopcom z wioski. Derek pociągnął za cugle, ale zwierzę było zdeterminowane. Najbliższy z jego zablokowanych konkurentów zrobił lekki unik, minął go i ruszył do przodu. Drugi dołączył do osła Dereka.
Zwierzęta wróciły na start. Tłum szalał, śmiejąc się i pokrzykując. Ben wysunął się na prowadzenie, a Belinda była tuż za nim. Chłopcy z wioski powoli doganiali. Dawaj, czarny, panienko, dasz radę, ruszaj się, Jim. Nagle Ben podniósł do góry rękę, jakby chciał przesłonić oczy. Musiał odruchowo pociągnąć za cugle, ponieważ zwierzę zwolniło. Belinda na niego wpadła. Tłum zawrzał. Bez ostrzeżenia osiołek Belindy spiął się. Głowa dziewczynki poleciała do przodu i uderzyła o szyję zwierzęcia. Belinda osunęła się na ziemię z zakrwawioną twarzą.